Jestem.
Hehe. Ej, widzę lotnisko.
Bardzo dobrze. To ja sobie zrobiłam żarcie i mamy czekoladę i kawę i w ogóle.
Ła, to możesz tydzień nie wychodzić z pokoju.
No.
Na lotnisku pozamykane wszystko, cisza, spokój, aż... Kurwa, aż dziwo.
Co ty gadasz? Może nikt tam już nie dobiegł.
Tam jeszcze deszcz leje, gówno widać.
Boże.
Dobra, lecę do ciebie. A w którym miejscu wyszłaś z miasta?
Mam przed sobą...
Czekaj, widzę gościa.
Widzisz gościa? O kurwa.
A to fresh spawn jakiś.
O. Chyba spróbuję zajebać to zombie.
I leci centralnie w moją stronę. Siemanko. Masz mikrofon?
Yeah.
Do you have a microphone?
Yes.
Okay. No, don't worry, I don't kill you. I won't kill you.
No właśnie.
What is your favorite gun?
Zabiłam go.
Mosin.
Mosin?
Mosin.
Okay, wait, I will give you something.
I'm keeper. I'm keeper.
Gdzie jesteś, Marcin?
I will give you something.
Okay.
Here, take it.
Czemu dałeś?
And I wish you good luck. Bye.
Bye.
Gdzie jesteś?
Lecę do miasta.
A masz daleko?
Nie.
Ja jestem... Gdzie ty jesteś?
Przy drodze, jak jest droga główna, na lewo od tego czerwonego domku jest lasek.
A...
Zaczyna się lasek.
No jest.
To ja w nim jestem.
Biegnę tam. Ale pada, ale lipa.
No.
No jest taki domek z blaszanym dachem.
Ogrodzony drewnianym płotkiem.
Czekaj, jeszcze nie widzę, bo jestem... Si.
Biegam przy płotku właśnie.
Czemu cię nie widzę, kurwa?
Jak biegasz przy płotku, jak cię nie ma?
Nie wiem. Jestem.
Nie.
Wybiegnę na środek ulicy, dobra? Na skrzyżowanie tutaj koło straży pożarnej.
Dobra.
Jestem.
A, tu jesteś.
To wracam, a ty chodź do mnie.
Idę.
No.
<clears throat> Mój czerwony domek był pozamykany, więc może tutaj nikogo nie ma. Kurwa.
Gdzie?
Minion. Wejść. Nic tu nie ma.
Czekaj. To mi niepotrzebne. Możesz sobie wziąć.
Ui. To tak akurat sobie to wyjemy.
I magazynek obok.
<clears throat>
Pełny.
A u mnie jest, że jest 0 na 7. No.
Co ty gadasz?
Ale tam chuj.
Jedzenie masz, picie masz.
Mam dwa ryże i tam kantin.
Mhm. To w sumie wszystko.
Tak. Jaki skurwy. O, masz komunikat?
Nie.
Nie miałam.
Nie mogę się doczekać tej optymalizacji jakąkolwiek wprowadzą do DayZ, bo wtedy przecież FPS podskoczy.
Chyba cię zgubiłam.
Chyba nie.
Gdzie jesteś?
W lesie.
No kurwa, ja nie.
Stań w miejscu. Gdzie jesteś?
No, na takiej mini polance.
Na polance?
Tak.
Czekaj, wyjdę na polankę, którą widzę. Są takie choinki na niej?
Tak. Ja jestem na tej polance od strony ulicy chyba.
Zaraz. Pewnie do góry wybiegłaś.
Tak.
Dobra, widzę cię. <laughs> Zagubiona owca. Tutaj. Tutaj.
<laughs> I się rozgląda, ja nie wiem, o co chodzi.
No.
O nie, chce mi się siku. Fuck.
No to idź.
Nie. <laughs> Nie wychodzę stąd.
Momencik.
Not yet.
Jeszcze sobie podjem troszkę.
Spoczko.
Straciłem 3 magazynki do FNX-a, a mam jeszcze 5 oprócz tego.
What?
<laughs>
I coś mi się tak ciemno zrobiło.
No, ściemnia się. Chyba.
No mi się ściemniło. <clears throat> Słyszałem czwórkę.
A ja nie. To jest chore. Czy ty słyszysz, a ja?
Znowu.
Teraz chyba ja słyszałem.
I to z niedaleka.
Mhm.
Tak może na odległość tego czerwonego domku.
Właśnie tak patrzę w tamtą stronę. Czy ktoś tam nie hasa? Tutaj nas gdzieś poszczelili w tym miejscu, także tu uważaj.
Tak. Ale jak pada, to nas nie będą widzieć. Co to było?
O, strzał.
Fuck me.
Kładź się. W naszą stronę?
No kłacie. Chyba tak.
Czyli ktoś jest za nami w takim razie. Jeszcze mam lagi.
Tak. To nie wiem, czy nie we mnie.
Rób tak jak ja.
Czy ja cię popycham, czy mi się wydaje?
Ale widzisz, byliśmy tam w tych drzewkach i tam słyszałem kroki.
Jakiś kutas chciał mnie zabić.
Widzę, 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 widzę go. Tu jest, tu jest, tu jest.
O kurwa.
Chodź, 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 chodź.
Leci tam.
Gdzie? A tam.
No tam na wprost.
Jak zygzakiem leci. Dawaj za nim, dawaj.
Gdzie on poleciał? Leci tam ciągle, leci, dawaj. Widzę go, widzę go, widzę go. Straciłem go wzrok, teraz widzę go, dobra. Ej, ruszył się, poczekaj, trafię, tylko niech się zatrzyma. Nie wiem. Ale lećmy tam za nim. Tak między drzewkami, więc widzisz go? Stój, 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 stój. Stój, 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 stój.
Ale mam lagi. Stój.
Widzę go, leci jak pipa.
Ja też go widzę. Tylko mam lagi straszne.
Biegnijmy jeszcze kawałek, bo se kucnął.
On mnie zabije.
Jeszcze mam... Celownik mi się trzęsie od biegu. Stój w miejscu, nie ruszaj się.
To jest. Znaczy kucam.
Przestanie mi się celownik trząść, to go ściągnę.
Jest tam?
No jest, jest. Tylko mi się celownik trzęsie ciągle.
O ja, czemu?
Jakiś szpacz.
No.
Dobra, krwawi. Założył broń i... I co robi? I leci w naszą stronę.
Biegnie.
Chodź tutaj, chodź tu do mnie.
Dostałam.
On też.
Ale żyję. No, rusz się ty cipo. Ej, nie mogę iść.
Dobra, on padł. Chodź tutaj, osłaniaj mnie.
Ty strzeliłeś?
Tak, zabiłem go, no. Zabandażuję się szybko. Ty też się zabandażuj, w razie czego.
No. Jezus, coś ją boli, ale nie wiem co.
Ty krwawisz czy nie?
Tak. I ciągle jęczy, ale nie wiem czemu.
<laughs> Może ci komunikat wyskakuje.
No.
Masz fracture czy nie?
Nie, nie, mam tylko bleeding. Ciekawe, czy go trafiłam w ogóle.
Dobra, wezmę sobie jego Magnuma na razie.
Nadal mam bleeding. Ale żeśmy go wyjebali. Wszystko ma ruinę, lol. LOL. Czy ja go też musiałam trafić coś?
Ale stękasz!
No właśnie nie wiem czemu.
<laughs> Stękasz.
A nic mi nie jest, lol. <laughs> W ogóle się zacina.
Co się dzieje?
Czekaj, zacina się mi. No ej, no nie mogę.
Kucnij sobie.
Coś jej się zjebało.
O. O kucaj. I tak jakbym coś miała z nogami.
Nie wiem, ja sobie morfinę wstrzyknąłem, bo miałem ten.
To może też powinnam. No nie mogę się położyć. A chuj, wezmę sobie. On do mnie strzelał, sukinsyn. A ciebie trafił?
No, trafi mnie raz. A najgorszy jest po prostu ten celownik, jak się chwieje. Nic nie da się zrobić.
No zamknij cipkę. O, teraz się mogę położyć. Widzisz, coś miałam z nogami. No weź tą broń do łapy, ty głupie. Dobrze ci tak, chuju.
Chyba tam już nikogo nie ma. Wbijaj, zamknę za tobą drzwi. Wbijaj, wbijaj, wbijaj.
Były zamknięte?
Tak.
Nice.
Wbijaj tu. Zamykaj drzwi.
Kurde, tak... Chujnia, bo tu okno jest tak perfidnie naprzeciwko.
No. No, od miasta idą strzały. Od strony miasta. Możesz dookoła pilnować, rozglądać się.
No, no, no.
O, widzę kogoś. Leci w stronę komina dużego. Ale to nie był chyba ten, co strzelał.
Tam na tym kominie na samej górze by było mega. <laughs>
No.
O, biegnie do posterunku ktoś. Ale Bambi, nie ma nic.
Ojej. Ja pamiętam, jak tutaj raz biegłam i ci ziomkowie z tego, z DayZ Polska tutaj się napierdalali z kimś w szkole i zajebali jakiegoś ziomka, a ja podleciałam, wzięłam mu wszystko, M4, ciuchy i do nich to nara chłopaki.
Pamiętam, no. Pamiętam. Wybiegł z posterunku? Nie, co on krąży dookoła niego? On krąży dookoła posterunku, może ktoś w posterunku siedzi. No jest ktoś, jest ktoś, snajper jest w posterunku.
Może. Co ty gadasz?
Aha. No niech się podniesie. Podnieś się.
Ktoś strzelał.
Daleko? O.
Nie.
Aj, padł na ziemię, no.
Dostał?
Nie, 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 nie. Zanim strzeliłem, już miałem strzelać, a on dosłownie się położył.
A.
A ktoś, jakiś Bambi z pistoletem biega pod posterunkiem. O, słyszę po kilka strzałów z Mosina.
Też słyszałam.
No jaki frajer. Wstaje na chwilę i się kładzie, no. A Bambi dookoła z pistoletem biega dookoła posterunku. I przeładowuje magazynki. Wchodzi przez bramę na teren posterunku.
Teraz tak, ale przed chwilą słyszałam M4.
Ja nie słyszałem.
Ej, czekaj, idę do kibla, bo już nie mogę.
No dobra. Dostał! Ten w posterunku leży.
Co?
Ten w posterunku leży. Ten z Mosinem, no.
Zabiłeś go? Lol.
Czekaj, zobaczę, ile mam naboi w Mosinie. Drogę.
Ja mam 24, lol.
Jeden!
Co?
Ja miał jeden nabój. Teraz nie mogę sobie naładować.
Czekaj, czekaj.
No dobra.
A, mam 34, więcej nie mam.
Zjem trochę ryżu.
Ja mam health i daję sobie Energizer, więc...
Ja nie mam healthy, odkąd mnie tamten tak posiekał.
No ja gdybym nie miał wtedy Energizer, to powiem ci, że...
Ciężko by było.
No.
Jeszcze zerknę raz. Czy coś się zmieniło? Nie wiem, czy chcesz iść przeszukać sobie tego gościa na posterunku, czy nie chcesz.
Nie boję się.
Dobra. No to idziemy dalej. Co się stało?
Ej.
I od razu w lewo i za domek.
Nienawidzę tego.
Siup. Schowaj Mosina. Znaczy M4, znaczy się.
No chciałabym mieć mocno.
A mi nie chce schować. Ja gadam, a mi sam nie chce schować.
No, bo coś nie chciał. Ja idź do chuja z tym słońcem.
Znaczy, czy ktoś na dachu tam jest? Znaczy się telepie ten pieprzony badziew i nic nie widzę. Widzę kogoś. To jest chyba z M4. O, widzę dwóch. Widzę cały skład leci. Chodź za mną, wracamy.
Co ty jebiesz? Gdzie lecą?
Chodź za mną, w naszą stronę, tylko że tam bardziej na prawo. Cały trzech ich leci chyba.
Oh my god!
Cały skład ucieka w góry.
Uciekajmy! To pewnie będzie... Nie wiem kto. Nawi jest dwóch. Nie ma nigdzie po trzech. No biegnij ty głupia pipo.
To już trzeba mieć oczy otwarte, bo oni gdzieś tu dobiegli chyba. Tak mi się wydaje, skoro zginęli tam, pewnie gdzieś tutaj będą. Albo lecą w stronę lotniska, lasami.
Też tak może być.
Dobra, chodź. Albo do Krasnostawu lecą. Może tutaj przy studni gdzieś są?
<clears throat>
Są.
Co?
Tak.
O kurwa, widzę. Pomarańczowym jeszcze ziomek.
Widzę go, widzę.
Leci tu. Nie, kręci się w kółko.
Nie. Jego ziomki pewnie piją ze studni.
Ta. Mogłeś go jebnąć.
Poszedł w pizdu.
O.
Chodź tutaj, za ten snobek. Drugi. Chodź do murku, najwyżej trudno, wpadniemy na nich i tyle.
Może pogadamy.
No. Wewnątrz ich nie ma. Nie widzę przynajmniej. Stój tutaj. Rozejrzę.
Gdzie są spławi?